Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, plan na odcinek jest taki, że przeniesiemy sobie te trzy skorpioniki do tych pojemników. <clears throat> Tak, żeby było estetycznie, żeby każdy pojemnik miał taki sam tak naprawdę. Jest to dwa razy Lychas tricarinatus i raz Euscorpius. Samica, która dała w sumie młode. Mało tego, myślałem, że z 9 młodych było, a już znalazłem kolejne 3, więc jest ich 12. Więc też ją przełożę, sprawdzę jeszcze pojemnik do końca, czy jeszcze jakichś młodych nie ma. Także taki jest plan. Także zaczynajmy i lećmy dalej. Słuchajcie, no czego użyjemy tak naprawdę do tych pudełeczek? No to tak na dobrą sprawę co? Standardowo torfik. Słuchajcie, co jeszcze mam? Mam ten czerwony piasek. Myślę, że też go tutaj troszeczkę wsypiemy. Mam takiego liścia, którego sobie w sumie pogniemy, porozrywamy na kawałki. Podobno ma nie pleśnieć, więc w sumie wrzucę go w ramach testów do tych trzech pojemników. No i zobaczymy. Do tego oczywiście skorpiony. Jeszcze może jakieś ścinki tutaj, słuchajcie, dołożymy. Natomiast zaczniemy sobie oczywiście od torfu, no bo to jednak najważniejsze w tym wszystkim. A myślę, że taka ilość w zupełności wystarczy. Wiecie, no robię to poza kadrem, no bo mam pojemnik w jednej ręce, torf nakładam drugą ręką, jest wygodniej, szybciej, przynajmniej jak dla mnie. A to już jakieś w sumie ścinki takie, wiecie co, kokosowe są tutaj w tym, widzę. Słuchajcie, zwilżymy sobie to od razu troszkę. A czemu by nie? Niech będzie. Będzie od razu lepiej. To posypiemy troszeczkę chyba tego czerwonego piasku teraz, słuchajcie. Tak się mnie coś wydaje. Wiecie, no w każdym pojemniku tak naprawdę miałem ten czerwony piasek ze skorpionami, więc dlaczego ma nie być ich tutaj? Jeszcze muszę sobie tylko etykietki potem na to zrobić, żebym wiedział, co gdzie dokładnie jest. Zamkniemy sobie, słuchajcie, torf. No i cóż, powrzucamy listki.
A, może nie za pojemnik, nie? Zobaczymy, co te liście, czy one faktycznie nie będą pleśnieć. Się okaże, to dam wam znać, jak to tam wygląda. No wiecie, a skorpion będzie miał po prostu zawsze ewentualną możliwość schowania się pod czymś takim. To też jest jednak ważne w takich mniejszych pojemniczkach. Tego liścia jeszcze co prawda trochę zostało. Też nie chcę z tym, wiecie, za bardzo przesadzić. Żebym też tych skorpionów widział. No i dobra. Co zrobić? Oficjalnie, słuchajcie, pojemniki są skończone. No nic specjalnego, no bo w sumie to jest na skorpiony, więc co tutaj tak naprawdę więcej dodawać? To ani terrarium, ani tak na dobrą sprawę nic. I tak, słuchajcie, przełożymy sobie najpierw jednego. Oczywiście pamiętajcie, o, tu jest, że w przypadku skorpionów Lechas tricarinatus najlepiej to robić wszystko nad pojemnikiem. O, patrzcie. Jak się wyrywa. Patrz. Wyrwał mi się z pensety i gdybym tego nie zrobił nad pojemnikiem, w tym momencie on wylądowałby gdzieś na podłodze i tak naprawdę w momencie by uciekł, bo no jest to raz, że bardzo szybki skorpion, a dwa, no malutki, nie? Więc nie ma co kryć i tyle bym go widział. Także pamiętajcie, żeby takie operacje robić bezpośrednio nad pojemnikami, że właśnie gdy jest taka sytuacja, to ten skorpion nam wpada wprost do pojemnika, który jest poniżej. Żebyście później nie szukali, żeby się człowiek nie stresował, że uciekł wam w sumie skorpion, który jest już, no umówmy się, siła jadu jest jego średnia, tak? Więc lepiej, żeby on tam nigdzie może nie ganiał, żeby nie ugryzł, nie ukąsił w sumie, nie ukuł telsonem ani nikogo z domowników, ani was samych. Także trzeba na to uważać. Zostały nam jeszcze dwa pojemniczki.
I tu jest ta sama zasada. Tu też jest akurat lychas, słuchajcie, tricarinatus. Widzimy gagatka. O, widzimy go. To samo. Ja mam miękką pensetę i to jest chyba, wiecie co, i to jest chyba mój błąd. Nic, przegonimy go w ten sposób. Proszę bardzo. Już jest w nowym domku. Za chwilkę wrzucę, myślę, mu tu jeszcze jakiegoś, im tu jeszcze jakiegoś karaczanka, żeby miały. I będzie w sam raz. To mamy, słuchajcie, drugiego. No i trzeci to jest euscorpius. Słuchajcie, dokładnie robimy wszystko tak samo. Bez kombinowania. Mimo że euscorpius już jest, wiecie, mniej. Znaczy, no, tak naprawdę jad Euscorpiusa jest porównywalny z jadem osy, więc nie jest to skorpion jadowity. No ale mimo wszystko, jak widzimy, on jest tutaj w tym momencie. Nie jest to sporych rozmiarów skorpion, więc jakby uciekł, no też byłby na pewno problem ze znalezieniem go. A tutaj myślę, że będzie miał się dobrze. I tak go tutaj zostawimy. A tak na dobrą sprawę, no tutaj słuchajcie, siedział tutaj ten skorpionik, więc ja ten torf sobie też jeszcze poza kadrem tutaj przegrzebię. Chociażby właśnie z tego powodu, no czy nie ma nigdzie jeszcze jakichś młodziaków. W sumie możemy mu to tutaj przełożyć. Niech ma, a co? Skoro miał to już tutaj wcześniej. Czy nie ma jakichś właśnie jeszcze młodziaków? No bo nie ukrywam, że jakbym jeszcze znalazł kilka, to cieszyłbym się. Powiem wam szczerze, że cieszyłbym się. Zastanawiam się, słuchajcie, tylko czy z tych młodziutkich nie zrobić sobie grupówki po prostu. To zaprząta mi myśli w tej chwili, bo myślę, że wraz z ich wzrostem byłyby fajne aktualizacje. A no mam ich, słuchajcie, 12, więc też trochę tych skorpioników jest, jakby nie patrzeć. No chyba że jeszcze w tym pojemniku coś tutaj się znajdzie, no to będzie ich więcej, tak? Ale póki co mam 12, no i zobaczymy. Także co, moi drodzy, na tą chwilę kończymy ten odcinek. Ja sobie za chwilę ten torf jeszcze przegrzebię. O, i proszę bardzo. I mam tu jeszcze jednego młodziaka. Patrzcie.
Tutaj jest w rogu młodziutki. Widzicie, jak zapiernicza? Także nie 12, a 13, więc tym bardziej muszę przegrzebać ten torf, bo być może jeszcze jakieś sztuki się tu, słuchajcie, znajdą. Także ja się zabieram do roboty. Wy jeszcze chwilkę poczekajcie, przełożę tego młodziutkiego jednego. Dobrze, moi drodzy, tu tego jednego młodziaka jeszcze przełożyłem. Spójrzcie sobie. Nie wiem, czy złapię ostrość teraz, czy też nie. Bo też trochę, wiecie co, no manewruję też trochę światłem. O. Jest młodziak. Wrzucę mu za chwilkę jeszcze świerszczyka, żeby miał. No i ląduje do całej reszty, nie? Także zastanowię się a propos tej grupówki. Powiem wam, że jeżeli znajdę tutaj jeszcze jakieś te młodziutkie skorpioniki, to są euskorpiusy, to mam pojemnik, w którym sobie taką grupóweczkę zrobię. No i wtedy zobaczę, jak to się będzie wszystko chować. Na tą chwilę, słuchajcie, kończymy. Jeżeli oczywiście odcinek się Wam podobał, dajcie łapkę w górę, bardzo mnie to uszczęśliwi. Jeżeli ktoś, słuchajcie, nie subskrybuje kanału, ponieważ widzę, że jednak dużo osób ogląda, ale nie zostawia tej subskrypcji, zostaw suba. Tak naprawdę Was to nic nie kosztuje, a mnie to zmotywuje do kręcenia kolejnych filmów. Ja osobiście dziękuję Wam wszystkim za to, że jesteście, ponieważ tych subskrypcji już mam te 240 parę, co jest i tak dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem. Także trzymajcie się i cześć.